Cześć, dzisiaj przygotuję dla Was smoothie malinowe. Zaczynam od przelania 400 ml jogurtu naturalnego do misy od blendera. Następnie wlewam około 3-4 łyżek miodu płynnego. Jeżeli nie macie miodu, to możecie zastąpić go cukrem. Kolejno wkładam około 4-5 kostek lodu. I wsypuję 250 g malin. To wszystko razem dokładnie blenduję na jednolitą masę. I kosztuję. W razie co doprawiam cukrem lub miodem do smaku. Mi brakowało około 3 łyżeczek cukru. A że nie miałam już miodu, to dodałam właśnie cukier. Następnie przelewamy nasze smoothie malinowe do szklaneczek. Możemy podać je z jakimiś ładnymi słomeczkami i udekorować malinami. Tak wygląda nasze smoothie malinowe. Bardzo zdrowy i orzeźwiający napój na lato. A po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego. Pozdrawiamy!